Ponownie gościmy w Myśliborzu w Centrum Edukacji Ekologicznej i Krajoznawstwa Salamandra. Wizyta nieprzypadkowa, bo mamy wyjątkową sytuację.
Tak jest. Czas odlotów już się zakończył. Wiele ptaków z nami pozostało. Niestety, które są chore, mamy ośrodek rehabilitacji, które się tam znajdują, ale mamy ciekawe ptaki, grupą, którą ja się opiekuję, to są jerzyki. W tym roku pomogliśmy około 20 jerzykom. Niektóre niestety były zbyt kontuzjowane, więc musiały zostać poddane eutanazji, uśpione. Ale mamy wyjątkową sytuację. Pozostał nam jeden jerzyk, który jest bardzo silny, chce żyć, ma bardzo silną wolę życia i jest dla niego szansa. Niemieckie Towarzystwo Ochrony Jerzyków, klinika rehabilitacji właśnie we Frankfurcie nad Menem. Zbyt daleka odległość, żebyśmy pojechali sami. Dlatego zorganizowaliśmy dojazd. Poprosiliśmy w internecie, poszukałam firmy, która zajmuje się akurat, ludzie, którzy po prostu jeżdżą w tamtą stronę. Zgodził się i znalazł się jeden pan, który zgodził się właśnie zawieźć go i jutro wyrusza. Więc to jest naprawdę niesamowite, wyjątkowe, bo tam są super specjaliści, zajmują się tylko jeżykami i robią rzeczy wspaniałe. Na przykład przedłużają tak zwany shifting, prawda, czy ewentualnie nazwa inna imping, przedłużają pióra wybrakowane. Jerzyki to są wyjątkowe ptaki, latają około 2 lat, młode, gdy wylatują. Przylatują do nas w kwietniu, są u nas do sierpnia i później lecą do Afryki. Wszystkie pióra potrzebne im, że tak powiem, zestaw piór potrzebny jest im do 2 lat.
A co dolega naszemu osobnikowi?
Właśnie trafił do nas w sierpniu z wybrakowanym skrzydłem. Brak piór w prawym skrzydle i niestety nie udało się tych piór ani uzupełnić, prawda, one nie urosły kilkakrotnie lub 2 razy. Niestety wyłamał sobie je, więc może jakaś wada genetyczna, trudno powiedzieć. Rosną znowu, zobaczymy, jesteśmy dobrej myśli. Niestety wymaga przezimowania, czyli specjalistycznego sprzętu, witaminy, pokarm, pożywienie, więc dlatego cieszymy się bardzo, że klinika przyjęła właśnie go. No. Proszę zobaczyć, jest bardzo silny, jest grubiutki, tego nie widać, on waży około 45 gramów, jak na niego to jest bardzo dużo. Jest bardzo silny, ćwiczy dużo, takie tak zwane pompki, więc ćwiczy skrzydełkami, macha bardzo, no chciałby lecieć. Ostatnio robiłam kilka zdjęć, więc prawie, prawie mi wyleciał. No niestety nie dałby sobie rady, bo musi mieć idealne skrzydła, idealne pióra w obu skrzydłach. Wielkie podziękowania właśnie dla pana Ryszarda. Nie będę mówiła nazwiska, ale naprawdę wielkie podziękowania za to, że zechciał zawieźć tego ptaka i to jeszcze zrobić to za darmo. Za chwileczkę go będziemy pakować do pudełeczka, do jego nowego pudełka. On troszeczkę się teraz denerwuje, dlatego że on widzi, że jest wypuszczony, prawda? Więc on by chciał polecieć w ogóle. Niestety nie dysponuje tymi skrzydłami w pełni gotowymi do lotu, ale już by chciał. Pan Ryszard nie będzie miał z nim problemu, dlatego że te ptaki, no one wymagają specjalnego jedzenia, więc to jest też jedzenie, dostanie nakarmione rano, dostanie świerszcze i później dopiero w klinice, prawda? Więc po 6-7 godzinach nic mu się nie staje. Te ptaki są w stanie wytrzymać nawet kilka dni bez pożywienia, więc nie wymaga żadnej, mówię, żadnej opieki. Piękny, ciekawy ptak, na pewno szczęśliwie dojedzie. Mamy taką nadzieję.